Obóz bardzo fajny, pozytywny, dużo się na nim nauczyłem, ostro ćwiczyliśmy praktycznie 2-3 razy dziennie. Przede wszystkim dużo biegaliśmy, później mieliśmy jakby takie siłową wytrzymałościówkę. No cóż, trzeba było dawać jakoś radę, ponieważ obozy są bardzo takie dość trudne, ponieważ wiadomo, że to trwa tydzień i codziennie się ostro ćwiczy, są zakwasy, zmęczenie i tak dalej, trzeba to jakoś wytrzymać i udało się, także jestem bardzo zadowolony, że dałem radę.
Kiedy pierwszy wyjazd na tor?
Planujemy jechać do Goryczan 27 lutego. No zobaczymy, jaka będzie pogoda. Miejmy nadzieję, że to wszystko trafnie się uda właśnie tak, jak już mamy założone. Także, no cóż, no jeszcze te 2-3 tygodnie i już w końcu zacznie się to wszystko.